Śpiewały Polo Abdul i Nena. Już 22 minuty po godzinie drugiej. Przypominam, słuchają Państwo Nocy z Radiem dla Ciebie, a w Nocy z Radiem dla Ciebie piosenek na życzenie. Oto kolejne nagrania. Zespół Red Box i For America. Na to nagranie czeka zapewne z utęsknieniem pani Magda. A na piosenkę Power of Love, Potęga Miłości w wykonaniu zespołu Frankie Goes to Hollywood pan Jacek z Brodnicy. Tak więc Red Box i Frankie Goes to Hollywood na życzenie pani Magdy i pana Jacka z Brodnicy. Zespoły Red Box i Frankie Goes to Hollywood śpiewały na specjalne życzenie pani Magdy i pana Jacka z Brodnicy. W nocy z Radiem dla Ciebie kolejne piosenki na życzenie. Za momencik utwór, na który dość długo, z tego co się orientuję, czekał pan Robert z Warszawy. Będzie to nagranie Viva l'amore, niech żyje miłość w wykonaniu zespołu Bino. Z kolei na utwór Demisa Roussosa, My Friend the Wind, mój przyjaciel wiatr, czeka pani Jadwiga Kostrzewska. Również pan Robert z Warszawy prosił o nagranie duetu Ricchi e Poveri, Acapulco, a pan Krzysztof Korona prosił o taniec kaczuszek.